Dzień dobry wam wszystkim. Jest 19 po poniedziałek rano. Właśnie przyniosłem chyba wszystko, nawet mam kawę i ciastko. Proszę państwa, zobaczcie, double espresso. <laughs> Ale chyba nie wziąłem czapki, więc muszę jeszcze wrócić po czapę. Dzień dobry jeszcze raz, zaraz pogadamy. Dobra, możemy lecieć, słuchajcie. Jeszcze pozbierałem graty. Te graty idą tu. Te idą tu, te idą tu. Te mogą zostać w kieszeni. Także hello everybody! Teraz, żeby mi się kawa nie wylała, odstawimy ją na bok i jesteśmy ready to go. Widzę, że rezerwa mi się pali. Czy ja dojadę do Portsmouth? Chyba dojadę, dosyć wysoko jest. Musiała się zapalić dopiero. Także spoko. Słuchajcie, dzisiaj w planach, ci co jeszcze nie oglądali, to nie wiedzą. O, kawunia, kawunia. To nie wiedzą, że my mamy plaster, słuchajcie, zrobiony. I to jest dopiero atrakcja. Plasterek. Całe pomieszczenie mamy zrobione. Oprócz dwóch małych ścianek tam w tym pomieszczeniu dobudowanym do pomieszczeniu, gdzie ma być pralka. Nagrywa się? Dobrze. Więc tam tylko ściana okienna została, choć wnęka okienna już jest wyplastrowana. To zabrakło mi czasu, powiem wam szczerze, bo to małe pomieszczenie, a to wszystko trzeba na dwa kołty, bla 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 bla. Także już nie chciałem siedzieć dłużej niż piąta, bo i tak o piątej żeśmy kończyli. Mamy najwięcej zrobionego plastra w większości tam pomieszczenia, więc możemy spokojnie działać dzisiaj z cegiełkami, słuchajcie. Daliśmy naprawdę ognia. Także ja dzisiaj dokończę ten plaster. Chłopacy, jeżeli nie wiem, co będziemy dzisiaj dokładnie robić, powiem wam szczerze, ponieważ pogoda jest straszna, po prostu od soboty po południa, niedziela, dzisiaj w nocy po prostu ulewa za ulewą, burze, pioruny, no po prostu wow, nie było dosyć jasno w nocy momentami, jak tak przywaliło. Także działo się, naprawdę się działo. Nie wiem, jak tam dach, czy ta folia nie została gdzieś przesunięta, bo naprawdę, kurde, no nie dzwonili klienci, ale mam nadzieję, że to zabezpieczenie, które chłopacy zrobili tam 3 dni temu, dalej jest szczelne i nie leci woda do środka. Zostawiliśmy wentylatory w sobotę, więc na pewno ten plaster powinien się już częściowo wysuszyć.
No dzisiaj mamy w planach zacząć cegiełkę. Słuchaj, tydzień cegiełki mamy. Oprócz tego rozmawiałem z klientem odnośnie ogródka i tam jest poważny temat, za poważne pieniądze. Też nie wiem, jak to wszystko teraz ugryźć. Nie wiem, centralnie nie mam pojęcia, bo fizycznie nie wiem, czy ja jestem w stanie to podołać, powiem wam szczerze. Nie wiem, muszę to sobie poukładać. Nie mam za bardzo komu tego dać. Nie wiem, centralnie nie, muszę to przemyśleć dzisiaj z chłopakami, bo cena ceną, wiecie, ale klient mi się wydaje, że jeżeli chodzi o ogródek, to będzie musiał niestety poczekać. To nie jest realne, żebym ja nagle teraz wskoczył i zrobił mu ogród. Chyba nie. Więc trzeba będzie to zaplanować po prostu na jakiś dalszy termin, na spokojniejszy termin, gdzie pogoda będzie lepsza, powiem wam szczerze, gdzie po prostu będzie można to zrobić, bo jeżeli będzie mi padało, lało i wiecie, no to będzie to jakaś tragedia. Wyobraźcie sobie, że ja wylewam beton na przykład, a tu mi leje. Wyobraźcie sobie, że ja na przykład, nie wiem, kładę płytki, a mi tu leje, wiecie, no bo po prostu no nie będzie to fajna robota, więc mi się wydaje, że będzie trzeba to na marzec przenieść. Najbezpieczniej tak, aby temu klientowi faktycznie zrobić tą robotę ładnie, a nie babrać się w jakimś błocie, więc to jest dla mnie alternatywa, żeby przekonać klienta do tego, żeby nie robić tego teraz. Słuchajcie, jedzie przede mną polska rejestracja. Ciężarówka. Co ona tutaj robi na moim osiedlu? Tutaj za bardzo to nie ma komu czego dowozić. Coś tu chyba zabłądziła, mi się wydaje. Więc taki mamy plan, że znaczy oni chcą, żebyśmy ogródek zrobili. Oni już materiał zamówili w ogóle, słuchajcie, ale jeżeli ja zmieniłem teraz sobie już w głowie decyzję, bo właśnie z wami rozmawiam, że jednak na marzec, <laughs> to ten materiał będzie tam stał. Materiał zawsze można zatrzymać po dzisiejszej rozmowie, no problem. Ale wydaje mi się, że nie będzie to dobra opcja, żebym ja teraz wciskał klienta. Chyba że, no nie wiem, no kurde, no nie wiem. Pozwolę sobie jeszcze na rozmowę z chłopakami. Spróbujemy to sobie jakoś poplanować. Nie? I tyle. I wtedy dopiero będę mógł w stanie podjąć decyzję. Jeżeli chodzi o robotę, to już większość wiecie. <laughs> Ten tydzień jestem tutaj. W następnym tygodniu jestem w Polsce. Chłopacy będą musieli coś tam działać, więc też musimy wymyślić im plan. Ta ciężarówka chyba zabłądziła, bo on co chwila hamuje przede mną. Nie wie, co robić, gdzie jechać. Więc wymyślimy, co chłopacy mają robić, kiedy mnie nie będzie. Ale to w tym tygodniu, do końca tygodnia się wszystko wyklaruje. Ja jestem w drodze, słuchajcie, zobaczymy się na miejscu. Miłego dnia jeszcze raz. Pamiętajcie o subach, jeżeli jeszcze nie subskrybowaliście tego kanału, to zapraszam do subskrybowania. Ten kanał jest prowadzony codziennie, filmy codziennie, vlogi codziennie. Przeze mnie osobiście. Do zobaczenia. Cześć, cześć.
A teraz się wyucz.
Wczoraj pytał, czy dzisiaj przyjdę do pracy w normalnym stanie.
No, poczekaj. Pogadamy sobie, słuchajcie, wrota otwarte. Plaster, słuchajcie, od piątku, zobaczcie, jak podosychał. Tutaj sufit na plasterboardach to najbardziej wysechł, ponieważ wiatraki cały czas chodziły. Tu jeszcze trochę mokro, ale to i tak jest dobrze. Otworzyliśmy pomieszczenie, więc zacznie to jeszcze szybciej oddychać. Tu robimy sobie miejsce w pierwszej kolejności na tej ścianie, bo musimy zacząć z tymi cegiełkami. Ja mam w międzyczasie gdzieś tutaj w ciągu dnia zadanie, żeby wyplastrować tą ścianę i tą ścianę, bo tu reszta jest zrobiona. Także cacy, słuchajcie, to wszystko zrobione elegancko. Także słuchajcie, będziemy działać. Musimy sobie porozmierzać wszystko, zapalić światła i ja jadę po klej i zaczynamy kłaść płytki. Także będziemy działać tutaj we dwójkę ze Stachem. Rozpędzimy się i do przodu.
Ciężko oddycha?
No nie wiem, Piotrek zmęczony jeszcze po weekendzie, chowa się po kiblach.
To pamiętaj, weź te piłki do multitoola.
Dobra. Dobra, lecimy po klej, lecimy po spacery. Rozmierzyliśmy wszystkie cegiełki, już wiemy, o co chodzi. Poplanowaliśmy, żeby głupot nie narobić. Z panią porozmawialiśmy i jeszcze z nimi porozmawiać, ponieważ muszą zdecydować, czy chcą ten ogród robić, czy nie, bo to wiecie, to też nie są małe pieniądze. I będziemy wtedy działać. Lecimy z Rafałem na Szczecin, nie? Już dawno nas tam nie było. Nie było nas tam dawno, nie? Hello everybody, tutaj bardzo tak świeci, zasłaniam twarz. Zapomniałem, że mam zatankować, więc od razu to sobie przypominam. Ale stwierdziłem, że mam fajne auto wysokie, to je przetestujemy tutaj, bo na parkingu jest pełno wody. <laughs> Teraz patrzcie, co tu się dzieje, tylko żebym ja czegoś nie przydzwonił, Rafał. <laughs> Nie róbcie tego w domu. Jedziemy po klej. Jak się wam podobała przejażdżka po wodzie? Dojechaliśmy do Top Tiles. Idziemy po klej. Właśnie, dzieci mają teraz wolne, to trochę mniej korków jest, słuchajcie. W tym tygodniu akurat idealnie. Idziemy, zobaczymy, co oni tu mają. Bez powodzenia, słuchajcie. Nie mają takich krzyżyków ani nic, więc będziemy musieli coś stworzyć. Nie wiem, ja myślę, że będziemy musieli po prostu listewkę kupić w B&Q o takiej grubości, pociąć ją po prostu na kawałeczki. Job done. Jej, po co ja będę teraz tu przyjeżdżał? Weźmy klej.
Właśnie mówię, czy jedziemy, czy
Właśnie, tak, nie, już decyzja jest podjęta. Nie znajdę czegoś takiego.
Okay, we change mind. We need like 4 bags of adhesive at the moment.
Okay, which Rapid Set Grey, in our own brand?
The rapid set, grey one, please. Yes, your brand, yes. With my discount, please.
Grey. Rapid Set Grey, sorry?
With my discount, please.
Yes, absolutely, will do. So Rapid Set Grey.
Dobra, jeszcze tylko B&Q i znajdziemy może coś, co będzie pozwalało nam położyć te płyteczki. Let's go.
Ciężko się tu znaleźć jakby.
Ej, powiem wam, że to chyba przenieśli, słuchajcie.
Zapyta się jego może.
Przenieśli całe B&Q na tą stronę i raczej tam już B&Q nie wróci. Na zewnątrz może mają, wiesz? Także będziemy chyba używać prętów, bo drewno, tak jak Stachu powiedział, to się nam rozmięknie, będzie ciężko to później wyjąć. Zmieni nam kształt albo coś. Będziemy mieli przygodę, powyrywamy te cegły. Szukamy prętów, a podobno tutaj były gdzieś. Ale gdzie? Znaleźliśmy wszystko, co szukaliśmy i to jest chyba jeden z lepszych rozwiązań. Ja używałem tego w Polsce do klinkeru, powiem wam. Przekrój jest taki, jest 12 mm. Wkładasz tą między cegłę, cegiełka cyk do góry, nie pierdzieli się gdzieś tam, wiesz, każda jedna. Powinno iść jeszcze lepiej właśnie dzięki temu. Szybciej, sprawniej i przyjemniej. Nie? Jesteśmy wspaniali, mamy to. Mamy klej, mamy spacery. Możemy iść teraz do kasy. Bardzo drogie, słuchajcie, bo 8 funtów chyba ta mała sztuka kosztuje. Także tam trochę tych pieniędzy zniknie. Ale przyda się następnym razem. Teraz słuchajcie. Mamy rozmierzone wszystko. Aby ładnie nam cegiełka wyszła dookoła okna, to nie mogliśmy mierzyć od dołu, tylko musieliśmy mierzyć od góry. I to jest bardzo tricky było. Kupiłem takie te metalowe bary, jak widzicie, i nie będziemy używać spacerów, tylko będziemy wkładać to, tak jak klinker się układa mniej więcej w Polsce, też na takie metale układaliśmy. Zrobimy to okno dookoła i spokojnie, i przy okazji będziemy lecieć tą ścianę oczywiście w prawo, ale okno będzie za chwilę tutaj zrobione, słuchajcie, także rozmierzone jest. Od takiej cegły zaczynamy od góry, w ten sposób. Później cegiełka oczywiście systematycznie będzie schodziła w dół w ten sposób, tak jak widzicie. Dlatego są te linie tutaj, gdzie są, ponieważ wszystko po kolei żeśmy obrysowywali. Oby się nam to udało. <laughs> Mam nadzieję, że się nam uda. Także mamy klej, mam 4 worki na razie kleju, zobaczymy, na ile to starczy. Let's go, słuchajcie. Wszystko w środku przyniesione. Wszystkie narzędzia mamy, porozmieszaliśmy, puściliśmy sobie listwę startową. Możemy lecieć. Resztę dołożymy jutro. Albo dzisiaj, zobaczymy. Let's go.
Sam kładę. Wystartowane, ale mamy za mało prętów. Więc tak to będzie wyglądało, słuchajcie. Cała ściana w cegle. Do końca dnia to musi powstać, słuchajcie. Idzie bardzo szybko, tylko tych elementów będzie bardzo mało, więc będziemy używać płyty OSB, bo ona ma 11 mm, więc bardzo blisko będzie tego, co tutaj jest. Let's go.
To z tym ogórkiem kończysz?
Muszą za godzinę podejmą decyzję. Trzeba chyba przytrafać. Dobra, to trzeba, słuchaj, to trzeba ciachnąć. Zmień tarczę. I tutaj...
Muszę je najpierw znaleźć te tarcze, no ale to...
Nie, tarczę do diamentu masz tam, nie?
A, dobra.
Czyli to jest cegła, którą musisz mi przyciąć, majster. Uważaj na klej, dobra? Dzięki. Super. Czy jest tu ktoś? Czy tu ktoś jest? Zanim wam pokażę środek, to wam pokażę na zewnątrz. Piotrek kopie właśnie korzeń, a tu jeszcze jeden większy przed nim. Myślę, że za tydzień pokona ten korzeń.
Pokonamy. Na spokojnie.
Słuchaj, w takim mieszamy drugie wiadro, a ja jestem już tutaj. Opanowaliśmy już trochę to. Także tak to zaczyna wyglądać, słuchajcie. Oczywiście cała ściana do góry będzie w cegiełce, a później zejdziemy w dół. Wszystkie narożniki, słuchajcie, na bieżąco. Zobaczcie, co tu się dzieje. Ładnie, ta cegiełka będzie miała swój urok. Naprawdę to będzie ładnie wyglądało. Także na patencie, ponieważ musieliśmy zamiast krzyżyków wymyślić sobie listewki. I chyba jest ok. I chyba jest pięknie. Porozmierzaliśmy sobie wcześniej tutaj linię, jak widzicie, na razie wszystko wchodzi tam, gdzie trzeba. To jest z delikatnym allowance, jak to mówi się po angielsku, ponieważ tam jeszcze musi trochę kleju dojść do góry.
Nie tak
Super.
Nie w ogóle.
Także super. And then the pointing will be done on Wednesday, yes?
Nice. <laughs> Zobaczcie, co tu się wydarzyło. Ściana zrobiona. Tutaj zostaje góra, zostaje tylko ten narożnik, tu kawałeczek narożniku, tu góra nad oknem i tutaj kawałek, bo tu oczywiście duża część jest bez płytek, bez cegiełek. Pięknie to wychodzi, słuchajcie. Fajnie, naprawdę. Dawno tego nie robiłem, ale jednak fach w ręku mam. Także wygląda to tak. Wygląda to nawet ładnie, proszę Państwa. Oczywiście tu nie ma teraz światła, więc ciężko Wam to pokazać. Na zewnątrz oczywiście zaczęliśmy już pracę też związaną z ogrodem. Ostro, ostro do przodu. Tutaj chłopaki wykopują krzaczek. Już jeden Piotrek pokonał, także fajnie. Jeszcze jeden duży przed nim jutro, będzie miał z czym walczyć. Ale myślę, że sobie spokojnie da radę. I po kolei będziemy przygotowywać miejsce pod ogródek, ponieważ, tak jak mówiłem, zgodzili się Państwo na wycenę, na wszystkie prace związane z tym ogródkiem, więc będziemy działać do końca tygodnia, będzie sporo, sporo się tu wydarzy. Nieprawda, Rafał?
Tak jest.
Rafał to wspaniały pracownik jest dzisiaj. Zapierdzielał za trzech, Piotrek za trzech, Stachu za trzech. Nie? Musieli nadgonić nade mną, nadrobić. <laughs> Także jeżeli chodzi o robotę, to ja się z wami już żegnam. Zobaczymy się jutro, pojutrze?
Nie, jutro.
<laughs> Jutro i co jest jutro? Jutro jest poutro.
Jutro ty będziesz wyjeżdżać.
<laughs> Jutro to nie mają środę. Dobra, to w środę się zobaczymy. To dzisiaj macie wtorek. To miłego dnia wam wszystkim życzę i do zobaczenia. Mam nadzieję, że wam się wszystkim podoba, bo klientowi się strasznie podoba. Chodzą, podziwiają, wow. Są bardzo zadowoleni i nie dowierzali, że to można zrobić w ciągu jednego dnia. Da się. Także lecimy dalej. Let's go. Słuchajcie, jeszcze słowo na niedzielę. Klient zadowolony i to jest chyba najlepsze, co może się wydarzyć, że chodzą i widzą, że naprawdę robimy dobrze robotę i podoba mi się to, bo żeby jeszcze, wiecie, są klienci, a klienci. Wiadomo, że można się gdzieś to potknąć, coś zrobić nie do końca tak, jak powinno być i wtedy człowiek, kurde, nie ma dobrego dnia, ale naprawdę staramy się tutaj tą robotę zrobić dobrze. I te cegiełki wybrali, to też nie jest, powiem wam, tani element, sama ta cegiełka, więc byle kto też jej nie położy. Jeżeli ktoś nie ma za dużo doświadczenia w tej cegiełce, no to może naprawdę mu się nie powieść, bo to jest zupełnie inna metoda niż z płytkami. Poza tym co? Jeżeli przychodzą już dwa razy w ciągu dnia i podziwiają i są bardzo zadowoleni i się nie mogą napatrzeć na te cegły, bo im się tak podobają, no to już jest dobrze, słuchajcie. Jutro będziemy mieli te ściany ogarnięte, jeżeli chodzi o położenie. Jeżeli znajdę czas na zrobienie tego plastra, to zrobię, jeżeli nie, to w środę zrobię, to tam nie ma żadnego problemu. Dwie małe ściany mogę zawsze dokończyć. I później, wiecie co, posilujemy te cegłówki, ponieważ fugowanie, czy tam pointingowanie, czy jak to się mówi po polsku, jak się mówi po polsku ten pointingowanie? Jezu, wyleciało mi to z głowy. To nie będziemy robić przed Przed malowaniem jakimś, wiecie, płynem, który zabezpieczy tą cegłę, bo może później wyjść jakoś strasznie brudno, a zmniejszy się też przyczepność do cementu. Więc co? Taki to dzień, szalony dzień, słuchajcie, bo dwóch chłopaków musiało za mną biegać i docinać mi. Ja to w ogóle jestem taki zasapany, bo cały czas na wysokim tempie, nawet przerwy nie wziąłem, <laughs> powiem wam szczerze. Taki, no nie wiem, sam sobie wykręciłem to tempo dzisiaj, ale gdybym go nie wykręcił, to pewnie byśmy nie mieli tyle efektów. Trochę późno zaczęliśmy, bo zanim to, zanim tamto i jakoś to wszystko wyszło, ale ostatecznie wynik jest dobry. To jest najważniejsze. Także ja jestem w drodze. Wszyscy mnie gdzieś gonią. Jest 8 po czwartej. Mam jeszcze wycenę, więc ja już się z wami teraz już naprawdę żegnam. Zobaczymy się jutro, słuchajcie. Także miałem dosyć naprawdę mocny poniedziałek. Let's go. Zobaczymy się jutro. Cześć. I co? <laughs> I ten guzik nie działa. <laughs>